Dzień dobry, siema, witajcie. Co? <laughs> Dobra. Witam Was w kolejnym filmie z Ski Jumping 2021. Klikam rozpocznij karierę. Jesteśmy po dłuższej przerwie. Jak widzicie, level mam 50 i dalej nie chcę iść. Już od kilku konkursów taki jest. A tu jest następny poziom 0 na coś tam, ale się nie da dalej. Jak widzicie, gwiazdek jest bardzo dużo, więc ulepszymy sobie. To jest chyba akurat maksymalnie, zobaczymy. Chyba tak. Albo nie. Ty, co jest? 3 gwiazdki więcej. To po co jest? To może przy kombinezonie? Czekajcie, szybko, szybko. Najsłabszy kombinezon. Załóż. Już jest wtedy. Ale się nie da dalej. Nie mogę nic zrobić. Czekajcie, o to. O! Dało się. Co jest? Te, dziwne. Dobra, wracamy z kombinezonem. No oczywiście najlepszy. I kask. I reszta, jak widzicie, jest najlepsza. I co? Zepsuły się pieniądze, bo to jest milion. I się nawet nie mieści. Patrzcie, ja mogę jeszcze najlepszego trenera, którego ja mam. Gdzie ten jest mój? A nie, jego tu nie ma. Mój razy 16 mnożył. A nie, to ja mam najlepszego. Możecie mi powiedzieć, dlaczego jak zawsze nagrywam Ski Jump Inc., to dzwoni mi telefon. <laughs> To jest już, kurde, norma. I co jeszcze wam mogę powiedzieć? O tym trenera mamy jednak najlepszego, więc nie będziemy kupować. I sobie zagramy turniej czterech skoczni.
Także co? Jak film Wam się podoba, no to lajkujcie, subskrybujcie, jak jeszcze nie subskrybujecie. Wbiliśmy ostatnio 800 subskrypcji. Coraz bliżej 1000. Myślę, że coś będzie na ten 1000. Może jakiś konkurs, może ten, zobaczymy. Jakiś filmik na pewno będzie. Mam plany na kolejne filmy właśnie ze Ski Jumping. Chyba coś 4 pomysły mam. Także będzie można nagrać. Jeśli chodzi o karty Pokémon, to pewnie za około 3 dni pojawi się film. Myślę, że tak będę na zmianę robił. A jeszcze zobaczymy, że po tym filmie za 3 dni będzie z kart Pokémon, za kolejne 3 dni będzie ze Ski Jumping i za kolejne 3 dni będzie z kart Pokémon. I tak dalej. Także myślę, że to może być dobre. Napiszcie w komentarzach właśnie, czy to jest dobry pomysł, czy nie. Piszcie też pomysły właśnie, co mogę nagrać. I z kart Pokémon, i właśnie ze Ski Jumping. Może akurat któryś będzie fajny i go nagram albo zrobię. Teraz ładnie. Już jest pierwsza seria i słuchajcie, przepiękny skok. Aż sobie zobaczymy powtórkę. Nie zobaczyłem, jaki rekord tu mam, już nie pamiętam. Pewnie 152,5, coś takiego. Bo nie doskoczyłem raczej. Minus 2 tylko wiatr? O kurde. To tu da się polecieć dalej dużo. Czekaj, ja tu mam taki słaby rekord. O, teraz mamy, słuchajcie, mocniejszy... Oho. <clears throat> Mocniejszy wiatr. Pasowałoby to wykorzystać, ale już trochę zepsułem. Kurde. Trochę jest gorzej, jak nagrywam. Nie wiem, czy się stresuję, czy ten. Też mam słuchawki podłączone i mi trochę przeszkadzają. Właśnie, kurde, nie mogę zdążyć, bo tak jak sobie skaczę sam, no to raczej tam trafiam lepiej. No ale wygrana, 9 punktów. Mieliśmy reklamę. Nie, oczywiście, bo czemu nie?
No i co tam jeszcze u was? Napiszcie w komentarzach. Ja odpisuję dużo na komentarze. Na wszystkie chyba nawet. Może tam jakieś pojedyncze się zdarzą, że nie odpiszę. Więc to albo gdzieś nie zobaczyłem i ktoś jakąś odpowiedź dał pod jakimś starym. Więc ja tego mogę nie zobaczyć, bo to trzeba rozwijać każdy komentarz. No po prostu od najnowszych sobie przeglądam, czytam i odpisuję. Nawet jak nic nie ma do odpisania, to ja łapkę w górę daję. O. <sighs> 160, chciałem przeciągnąć. Nawet nie chcę wiedzieć, który jestem. No, jestem pierwszy. Oby nie było kontuzji. Czy możecie mi napisać, czy był jakiś film, w którym się nie wywaliłem? Bo ja chyba nie pamiętam takiego. Tu się tak leci. Myślałem, że jeszcze poleci, ale jednak nie poleciał. <laughs> Jak będzie kontuzja, to ja nie mogę. Nie, nie będzie. Nie, to był delikatny skok. Upadek, znaczy troszkę tam się zarysował, ale ta akurat chwila przerwy, dzień i śladu tam nie będzie nawet, więc nawet nie ma co się bać. No patrzcie, jak ta skacze, nie? No. A tam się cieszą, machają. Prawie tak, że co metr bliżej. O, ale przewaga, uj, uj, uj. Kurde mać. <laughs> Nie mogę. Widzowie. Czy ja muszę wszystko zepsuć? Chcecie jeszcze Titizę w zamian? Czyli skoczę szybko ten niźny tagił i rozegramy dwa konkursy. Tam. Także zaraz się widzimy. Chyba że tu jakiś rekord pobije, no to wam pokażę. Raczej się nie zapowiada, dokładnie. No, także. Dobra, skończyłem. Oczywiście wygrana. Zobaczmy sobie jeszcze szybko, co tu się dzieje. Tu to nawet nie będę mówił. Puchar Świata. Oj, mamy stratę.
Także spróbujemy sobie tymi dwoma konkursami nadrobić. A to już sobie zrobimy szybko, bo czas nas goni. A już film dalej nie jest. Dalej nie jest. Nie jest za krótki. Co ja... Dobra. Aj! Ucichłem na chwilę, bo liczyłem na rekord, ale coś spadłem nagle. Możliwe, że za szybko wylądowałem, ale nie. Nie chciałem ryzykować. Ale ładny skok. W kwalifikacjach mamy pierwszą serię. I zobaczymy, jak teraz. Raz, słuchajcie, jest tak, że jak kliknę, to ta kreska jeszcze tak idzie kawałek, a teraz było tak, że kliknąłem za wcześnie od razu. Nie wiem, czy to pewnie gra tak jest ustawiona, że tam jakiś minimalny błąd jest czasem. No ale to się zatrzymało. Nie wiem, może mi się wydawało. Co jest? No ja nie mogę, no i przecież ja się normalnie tak nie wywalam. No zacząłem tu lądować. Przecież to był taki ani nie ciągnąłem do końca tego skoku, ani nic. A tym razem nie ma kontuzji, jak upadek taki sam. No fajnie, wtedy co nie trzeba, no to po co kontuzja? Po co komu to? A komu to potrzebne? No i chwilę, jak widzicie, była przerwa. Ski jumping. Nie nagrywałem, a całkiem fajne wyniki. Chciałem, że wam się podobało. Filmy i tak dalej wam się podobały. To myślę, a czemu nie? Dalej. I sobie właśnie parę filmów na zmianę. Zobaczymy, może teraz po przerwie nagle Coś się podzieje i już tak nie będzie. Też się niby skończyły skoki w telewizji. Sezon się skończył. Także już może nie być takiego zainteresowania, ale myślę, że ktoś sobie lubi, to ogląda raczej cały czas, więc nie powinno tak być. Prowadzimy w pierwszej serii i ostatni skok na dzisiaj. Może rekord? Fajnie by było. Troszkę za wcześnie. Nie ma takiego wiatru. Ale ładny skok w okolicach rekordu. Także co? Myślę, że filmik jakoś się tam podobał. Także możecie zostawić łapkę w górę. Jak się nie podobał, to napiszcie w komentarzu, co wam się nie podobało. Mamy nagrodę sponsora, zapomniałem. Tu jest 8, 11, 8. I on daje co? Kasę, ale kasy po co, jak mamy tak dużo? Czy da się diamenty? Chyba nie, to właśnie to już mi rzeczy nie są potrzebne, te sztangi i mikroskopy. Także już lepiej tą kasę wziąć. Także co? Kończymy sobie na dzisiaj. Czekajcie na kolejny film. Tak jak mówiłem, następny będzie z kart Pokémon. A po kartach znowu Ski Jumping i kolejny mój. Myślę, że już teraz wrzucę kolejny, albo coś jeszcze wymyślę teraz na następny, albo wy coś podpowiecie mi w komentarzach. Także dobra, bez przedłużania. Siema!